Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli ilu ich, poczuli siłę i czas i z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam, kto sam, ten nasz najgorszy wróg.
Dziękujemy wszystkim serdecznie za wsparcie naszych dążeń do tego, żeby telewizja Trwam znalazła się na multipleksie. Dość już dyskryminacji katolików przez państwowe media, które opłacane są z naszych abonamentów i z naszych podatków, a jest nas w społeczeństwie katolików 90%. Jesteśmy w tych mediach głównych ośmieszani. Wszystkie wydarzenia, omija się wydarzenia, które są związane z życiem Kościoła katolickiego w Polsce i w świecie.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły, opatrywał wóz trzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion, wojsko.
Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Nie chcemy Tuska, ani komu Ruska! Nie chcemy Tuska, ani komu Ruska! Nie chcemy Tuska! Nie chcemy Tuska!
Nie chcemy Tuska!